Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Plants vs. Zombies 3. Welcome to Zomburbia. Oczywiście beta trwa, a my lecimy na kolejny poziom. Nie planowałem tego odcinka, ale wyniki poprzednich odcinków z PVZ 3, bo wrzuciłem jeszcze trailer, są na tyle dobre, że postanowiłem kontynuować tę serię. Poczekajcie. Muzyki zabrakło troszkę. Muzyki tu nie ma. No trudno. I dostaliśmy, tak jakby dostaliśmy nową roślinkę Cabbage Pulse, czyli oczywiście znaną nam z Plants vs. Zombies 1, Plants vs. Zombies 2, katapustę naszą kochaną, która tutaj, jak widzę, jest dobra na gołębie. Gołębie w Plants vs. Zombies. Ciekawy pomysł na pewno, ciekawa wizja. Nie wiem, czy sobie damy radę. No musimy posadzić pana Walnuta. Dobra, tam niech sobie przejedzie chociaż. Dobra, winogrona gniewu nas uratowało. No i wygraliśmy. Jej, i tak oto kolejny poziom, słuchajcie, w Plants vs. Zombies 3 udało nam się pokonać, przejść i kontynuacja fabuły. Wow. Czy to jest ser? Eat that error, noba nachos cheese fountain. I love it almost as much as I love you, but... Footprints. No dobra. Kolejny poziom, tylko słuchajcie, coś mi tu...
Coś mnie ta muzyka zaczyna drażnić trochę, że jej tu nie ma. No dobra. Mam nadzieję, że to nie będzie bardzo wkurzające podczas oglądania, bo wiecie, liczy się to, żeby wam się to dobrze oglądało. No i słuchajcie, wracając do... Nie spodziewałem się, że odcinek z Plants vs. Zombies 3 wykręci 200 wyświetleń. Opublikowałem też zwiastun do Plants vs. Zombies 3 i on ma tam 100 ileś wyświetleń. No, powiem wam, że jeśli tak każdy odcinek, to naprawdę ja jestem chętny do nagrywania Plants vs. Zombies 3. Tym bardziej się nie spodziewałem, bo wiecie, uniwersum Plants vs. Zombies trochę martwym jest. Ajajajaj. Tam no. Słuchajcie, trochę dużo tych gołębi się tu zrobiło. To jest wkurzające. Może i fajny pomysł, ale wkurzające są te gołębie. Bo wiecie, ich się tak dużo zaczyna robić i to wiecie, potem ciężko to ogarnąć. Aha, bo ostatnia fala dopiero przed nami, okej. Bo ja tu już liczyłem, że to koniec. A, bo to jeszcze Gargantuar idzie. Tu musimy spalić. Dobra. Udało się przejść następny poziom. Jej, wszyscy się cieszą. Dobra. Okej, już wracamy, bo była reklama. Na nagraniu ja ją obejrzałem, ale nie chcę, żebyście wy musieli, więc ją sobie wytnę montażowo. A, dobra, bo się wystraszyłem. Słoneczek tu nie mamy. No dobra. Może się uda, może się nie uda. Stawiamy sobie wszystko.
I powiem wam, że tak jak moja opinia o Plants vs. Zombies 3, no nie jest jakaś najlepsza, bo no dostrzegam wiele, słuchajcie, problemów. Co prawda ja mówiłem to w pierwszym odcinku, ale wiecie, będę to pewnie często mówić, bo ta gra ma niewątpliwie problemy. Problemem są głównie upartość twórców na, wiecie, niesłuchanie się społeczności. Tak naprawdę. Bo to, co oni robią, że wiecie, wychodzą kolejne bety i tak naprawdę one wszystkie mają ten sam problem, bo nic się nie zmienia, bo oni względem poprzednich bet, no nie zrobili wiele, tak? Pomiędzy pierwszą ever betą PVZ3 a tą, no jest różnica, ale to <laughs> głównie w grafice. I tak jak zdążyli wrócić do, wiecie, że zgodnie z tak jak community chciało, nie ma już w pionie Plants vs. Zombies 3, bo ono miało być w pionie. I grafika taka, no bardziej 2D jest. No to puśćmy go już. No to. No nic tu się nie zmienia, tak? No bo zgubiłem wątek trochę. To widzicie, wybierania roślin już nie przywrócili i jestem ciekaw dlaczego lunchtime. Jakaś nagroda eventowa. O, przyda się. Także nie rozumiem, dlaczego oni, wiecie, bo gdyby rośliny można było normalnie odblokowywać, wybierać, no to byłoby inaczej, byłoby dużo lepiej. No ale niestety. Nie sądzę, żeby to już się miało zmienić. Skończyliśmy dzień czwarty. Czekajcie, podgłośnię troszkę.
Co to za dźwięki jakieś dziwne? Ej, bo tak się zastanawiam, bo my tu coś zrobiliśmy, co nie? Tam były jakieś drzewka, ikonka i co z tymi drzewkami? Nic. Dobra. Uuu, parcela się szykuje. I to w ogóle chyba ostatnia parcela... Nie, nie ostatnia. Jeszcze tu mamy parcelę. Mówię parcela z przyzwyczajenia z Plants vs. Zombies Adventures. Dobra. Wiecie co? Weźmiemy sobie grabie może. <clears throat> Weźmy sobie grabki. I nadal nie ma muzyki. A i ta roślinka, którą widzicie na dole, bo wiecie, nie każdy zna się na Plants vs. Zombies, choć ci, którzy oglądają mój kanał, powinni. Bo Plants vs. Zombies u mnie jest pełno. Wspomóżmy tu naszego Lightning Reeda katapustami. Oj, nie, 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 nie. Nie chciałem tego tutaj kłaść. Dobra, idzie ten dziadek z chlebem, to trzeba go utłuc. Jak najszybciej. No tam nadal już problem się szykuje. No i zobaczcie, też te czas zombie tak jakby miały w tej grze więcej, nie wiem, obrażeń, które zadają roślinom, kiedy je zjadają. Takie wrażenie odnoszę, wiecie? Co ja mam zrobić? Czekajcie, to spalimy. Tu idzie gargantuar, to spalimy sobie to. To musimy zamrozić ich. Bo teraz wiecie, myślę, jak tutaj coś zrobić. Mówiłem wam, że EA leci na kasę, żebyśmy używali tych power-upów i no poziom trudności ewidentnie rośnie. Może też ja wyszedłem z wprawy.
Aha. If you give up, you will lose. Przegraliśmy, słuchajcie. Niestety. To koniec na dzisiaj. Trzymajcie się, pa pa.